Siemanko, z tej strony ARCZI. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dużo akurat ostatnio dostałem wiadomości prywatnych na temat właśnie miksowania muzyki, ponieważ mój kanał to jest stricte właśnie modelarstwo plastikowe. Czemu właśnie zacząłem miksować? To akurat to jest moje drugie akurat hobby. I tak to się zaczęło właśnie. Kontrolę dostałem od kolegi, on teraz ma jakiegoś pioniera. Troszeczkę, troszeczkę mnie próbował nauczyć miksować tak jak to robią zwykli D J-e, czyli na słuch i bez, bez komputera. To akurat widać kawałek komputera. Używam też na komputerze Virtual D J-a, tu możecie zobaczyć, wszystko już zaczyna być gotowe, przygotowane pod to. Co my tu mamy? Zwykła D J-ka, jakiś Herkulesik, D J Control M P trzy E dwa. Pewnie też macie jakieś, jakieś stare, jakieś spróchniałe, spróchniały mikserek do miksowania. To jest dwukanałówka, podstawowe elementy. Najgorsza rzecz w tym całym <clears throat> mikserze jest to, że podczas przyspieszania lub spowalniania rytmu piosenki przechodzi mi nie tak, jakbym chciał, więc czasami w ten muszę nacisnąć funkcję synka, bo nie mogę tak przesunąć, jakbym w danej na przykład przesuwa mi co sześć procent albo co o dziesięć procent, to jest ustawialne w tym programie, to, to mnie właśnie wnerwia. Tego właśnie będę zbierał na nową konsolę, gdzie pokrętła są takiego typu, że można dopasować sobie co do zero przecinek jeden B P M, czyli szybkości piosenki. <clears throat> Co my tu mamy? Wysokie tony, średnie tony, wysokie, średnie i niskie. W jakichś innych kontrolerach chyba jeszcze widziałem jeszcze jedno pokrętło, nie wiem, czy to jest średnio wysokie, czy, czy może chodzi o, o jakiś efekt dany. Yy, ta konsola nie jest za bardzo dobra, żeby na jakichś wielkich imprezach grać, bo te pokrętła naprawdę yy, trzeba je chyba w programie skonfigurować lepiej, bo no nie powin-, muzyka nie chodzi tak, jak powinna być, jak ja akurat przesuwam. Nie jest taka, nie tak puszczana, jak powinna być. No, sprzęt za parę złotych, tak? Dobra. Czyli przechodzimy do sedna. Jak zmiksować muzykę? Może, może inaczej. Ja wam pokażę mój sposób na miksowanie muzyki. To nie jest tak, że yy, tak jak powinno być, tylko to jest mój totalny sposób na miksowanie muzyki. Yy, ja nie umiem miksować yy, jakby to powiedzieć, z, ze słuchu. Tak jak to oni sobie, profesjonalni D J-e liczą sobie chyba jakieś bity i po prostu jakiś tam, jakieś zwrotki, że jedna zwrotka ma trzydzieści dwa bity. I tak ogólnie house chyba jest, gatunek house zrobiony, że tam oni czekają, liczą i po prostu jakoś to łączą tą piosenkę. Ja mam tak, już zaraz wam pokażę. Tutaj przełączmy sobie na Virtual D J-ka. Dobra, teraz włączę, żebyście widzieli. To są dwa house'y. O, już mi się tutaj B P M właśnie przełączył. Tu ma być sto dwadzieścia osiem, tam też ma być sto dwadzieścia osiem. Jak ja robię? Otóż patrzę na jak jest zbudowana cała piosenka, utwór. Oczywiście jest zbudowana zwrotek, czyli bez bitu i z bitami. I teraz sobie tak myślę, jakby to y, zmiksować, więc y, powiedzmy, że leci sobie piosenka, leci sobie piosenka, y, tutaj już y, była zwrotka, zaczyna się y, beat, tutaj się zaczyna beat, w ten oto sposób, zaraz wam pokażę, o, dałem na czerwone, y, tutaj się zaczyna beat i odliczam sobie właśnie jakby jedną zwrotkę bitu. O, tutaj jest jedna zwrotka bitu. Wybaczcie za moje słownictwo, próbuję to jakoś na, na mój sposób wytłumaczyć. Jest jedna zwrotka bitu, czyli powiedzmy te trzydzieści dwa, nie wiem ile tam szczerze mówiąc, trzy szesnaście, chyba szesnaście, bo to jest raz, dwa, trzy, szesnaście zrobiona. Czyli po szesnastu tutaj jeszcze mam jed-, drugą fazę i trzecią fazę bitu. Więc zawsze jedną zostawiam sobie, żeby się nacieszyć tym jeszcze starą piosenką. I tu w tym momencie, jak tutaj widzicie, yy, teraz sobie tutaj powiedzmy, o, tu przekręcę drugą piosenkę i tutaj za-, zaczynam w tym oto momencie. Yy, jeszcze patrzę na tą, co bym chciał właśnie nałożyć, czyli yy, tutaj jest jedna faza i tu jest druga faza. Yy, chodzi o to, żeby yy, dotąd pasowało do tej drugiej piosenki, żeby pokryło się właśnie z ry, z bezbitem, jakby to powiedzieć. Czyli dwie, dwa razy szesnaście jest tutaj, dwa razy szesnaście i dwa razy szesnaście z, z początku. Chodzi o to, żeby tyle samo było bitów przy, przy miksowaniu, żeby po prostu wszystko na samym końcu się złożyło. To ja wam pokażę to teraz na tym, w rzeczywistości, jak to powinno być. Powiedzmy, że zaczynamy sobie tutaj, a tamtą pierwszą z, Pierwszego, pierwsze, pierwsze, o tam, to, to nie to. Ok, i teraz tak. <laughs> Właśnie, nie umiem tłumaczyć, ale próbuję. Teraz tak. Yy, wracamy sobie do sceny numer jeden. Czyli tak, jak ustawiamy mikser przed miksowaniem, czyli ta gra idzie na full. Wszystko jest, słupki są ok. Yy, tą, co chcemy nałożyć, yy, tutaj daję sobie do połowy wysokie tony, zniżam i wyłączam basy. Yy, tu zostawiamy na środku, jak się nazywa, crossfader chyba, coś w tym stylu i potem będziemy po prostu tylko wchodzić piosenką. W ten sposób będziemy podgłaśniać góra-dół. Tak mniej więcej taki układ to jest, to nie potrzeba. Ok, także spróbujmy to zrobić w Virtual D J-u. Dobra, jedziemy tutaj. Czyli co? Yy, zaczynamy, pamiętajcie, miksa zaczynamy tutaj, tutaj, a kończymy tutaj. Także już będzie następna piosenka. Także spróbujmy to zmiksować. I jedziemy od początku. To zazwyczaj ja patrzę na słupki, tak. Ja nie, nie słucham, tylko patrzę na słupki, jak jadą, i, ale muszę wam powiedzieć, że to działa. To działa. Możecie zobaczyć na mojego wcześniejszego miksa. Także zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Tutaj czekamy. Tą sekwencję czekamy. Jedziemy na drugą. trzy, dwa, jeden. Dopasowujemy i troszeczkę podwiększamy. Basa, y, żeśmy wyłączyli tamtego i przechodzimy na nową piosenkę. I tak mniej więcej to wygląda. Mniej więcej tak to wygląda. Yy, jeszcze chciałem wam dopowiedzieć właśnie, yy, jak wracać z tymi wszystkimi rzeczami. Po prostu tak zaczynamy. Tak jak wam, tylko wyłączymy to teraz.
Wyłączmy to. Czyli jak żeśmy zaczynali? To było na full. Jeszcze raz, żebyście wszystko wiedzieli, tak jak ja to robiłem. Czyli co, żeśmy zaczynali, tutaj było full, leciała sobie piosenka. Yy, tam żeśmy natrafili na <clears throat> jakby drugą sekwencję szesnastu bitów, bo są razy trzy mają być trzy. I ten puszczamy, nie miksujemy i na tych dwóch yy, tego miksujemy, a na tym zmieniamy basa. Czyli przełazimy basa na tą piosenkę. Czyli coś w tym stylu. Tutaj już to jest y, pierwsza sekwencja, puszczamy. Druga, na drugą sekwencję idziemy do góry, na drugą sekwencję i tak to jest, zostawiamy. Y, trzecia sekwencja <clears throat> tej piosenki, tam przy samym przy końcu, y, już jak y, ma być ta sekwencja trzecia zaczynać, tutaj zniżamy sobie basa do połowy i jak naskakuje ta trzecia sekwencja, dajemy sobie basa na full y, tej drugiej piosenki y, miksującej. Tak to między więcej wygląda. I w międzyczasie y, zniżamy sobie <clears throat> wysokie tony troszeczkę i tu podwyżamy na maksa. Oczywiście jak dochodzimy już do końca trzeciej sekwencji, <clears throat> przed, y, nie zwrotką, to się nazywa refren, przed refrenem, yy, przy końcu refrenu, znaczy jak się refren zaczyna, po prostu yy, crossfaderem zmieniamy na drugą piosenkę. I tak to mniej więcej wygląda. Yy, mi, dla mnie to działa. Czasami yy, nie wychodzi. Czemu nie wychodzi? Bo albo yy, mm, muzyka jest za szybko, że B P M są różne B P M-y, albo po prostu nie znam muzyki. Ja nie znam muzyki, ja po prostu ściągam co, co popadnie. <clears throat> Oczywiście ze sklepu oryginalnego ściągam co popadnie. Yy, I ten. Yy, I po prostu ja tego nie słucham. Po prostu miksuję wszystko yy, tak randomowo. Czasami naprawdę na fajne kawałki, które nie, nie słyszałem, natrafiam i to jest właśnie to, jest, to jest właśnie ten fan miksowania muzyki. Ja, no, ja nie jestem D J-em, ale po prostu uwielbiam, nie wiem, miksować, zmieniać, zmieniać rytmy. Ostatnio nawet zaczynam grać u znajomych, u rodziny, imprezy. Fajna, fajna robota, fajna robota, więc yy, powiedzcie mi, jak wy miksujecie muzyki, w jaki sposób, yy, czy robicie to jak profesjonaliści yy, bez laptopa, czy po prostu z laptopem.
Najgorszy magna-, mankament tej konsoli to jest ten sync i ten B P M zasrany. Yy, <clears throat> bez tego, jeśli to było takie ruchome z góry dół, jak o, właśnie takie coś, yy, taki B P M, yy, <clears throat> szybkość muzyki, to by było znacznie lepiej. I nie musiałbym tego zasranego synka w-, yy, włączać. Yy, sync mi jest tylko służy właśnie, żeby zrobić to samo tempo muzyki, nic więcej. Nie, nie to, żeby po prostu, yy, tak jak niektórzy po prostu automixa włączają, czy albo synka, że automatycznie obydwa, dwie opcje się włączają. Nie, ja po prostu tylko chodzi o to, o to, o to szybkość muzyki, bo ja sobie tym, ja sobie tym przełączam bez problemu, że natrafiam na drugi, ym, bit na bit trafia i bez problemu się to łączy. Yy, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się na śmierć. Tak to właśnie wygląda. No i widzimy się w kolejnym miksiku. Także na razie, trzymajcie się.